Obywatele, smartfon to nasze prawo, nie towar. Rynek ma moralny obowiązek wobec ludu, by każdy, powtarzam, by każdy miał w ręku telefon, który działa dobrze, nie przez chwilę, nie przez moment, ale przez rok, dwa, a choćby i siedem. To jest sprawa, znaczy rzecz. Twoja, moja, nasza i wspólna. Technologiczny socjalizm naszej epoki. Pixel dziewięć a. Dzisiejsza recenzja swój początek ma w przemyśleniach dotyczących największego i najdroższego Pixela. U Google'a pewne rzeczy działają na odwrót niż u Apple, bo o ile w Cupertino modele tańsze ostatecznie sprzedają te droższe, to w tym przypadku wnioski mam odwrotne. I te kilka tygodni z dziewiątką A udowodniło mi, że to, co wtedy powiedziałem, całkowicie znajduje pokrycie w rzeczywistości, że tak naprawdę im mniej za telefon z tej rodziny zapłacicie, tym bardziej będziecie z niego zadowoleni. Dla użytkownika to sytuacja wymarzona, a dla producenta? Niekoniecznie. Najtańszy Pixel zaskoczył, mnie zaskoczył, nie robiłem sobie nadmiernych nadziei, nie zabiegałem nawet specjalnie o sztukę do testów, ale to był błąd. W tym przypadku pierwsze wrażenie trzeba pominąć, a już na pewno nie można go oceniać na odległość, bo im dalej w las, tym bardziej można go polubić. Moim zdaniem nie ma na rynku drugiej takiej rodziny smartfonów, gdzie skala możliwości począwszy od modelu najtańszego do najdroższego byłaby tak mocno spłaszczona jak tutaj w Pixelach. Nawet iPhony, na które narzeka się, że niczym się od siebie nie różnią, to jednak łatwo tam wskazać różnice w procesorach, jakości ekranu, ubytkach w małych, ale użytecznych dodatkach typu MagSafe. Po prostu łatwo wskazać tam rzeczy, które odczuwalnie deprecjonują model tańszy, wytwarzają poczucie braku i chęć dopłaty do opcji droższej.
Natomiast tu wydajnościowo, mimo mniejszej ilości ramu, w surowych liczbach dostajemy co najmniej to samo, bo mamy ten sam procesor, a z fundamentalnych ubytków z grubsza rozchodzi się jedynie o aparat. Ewentualnie rozmiar, jeśli chcecie telefon większy, ale reszta? No to już mniej. Google idzie inną drogą, którą nazwałbym technologicznym socjalizmem, bo jak inaczej nazwać sytuację, w której od strony liczb wydajności, czy nawet takiego ogólnego feelingu w dłoni, model najtańszy nie musi się wstydzić przed dwukrotnie droższym flagowcem? No właśnie. To jest ten pakt równości, technologiczny socjalizm, które wyrażają się w równości liczb, pilnowaniu standardu ekranu, który też nie odbiega znacząco od tego, co oferują modele droższe, a na pewno nie z perspektywy osoby technologicznie niezaangażowanej. Tę równość czuć też po jego bryle i tu zatrzymam się na nieco dłużej. Bo Pixel dziewięć a czegoś mnie nauczył. Na pewno, by kontrolować sceptycyzm dotyczący wyglądu telefonu, dopóki fizycznie nie weźmiesz go w garść i nie zobaczysz na żywo. Bo ten projekt na papierze, na renderach, po prostu na odległość kompletnie nie przekonywał, zdawał się być taki niedokończony i nijaki, a na żywo polubiliśmy się i to mimo tych grubszych ramek wokół ekranu. Kiedy pierwszy raz pokazałem go Ani, jej uwagę skierowałem przede wszystkim na tył. Liczyłem na dezaprobatę, a dostałem coś w rodzaju, że chyba przesadzam. Spodobał jej się kolor, to, że fajnie leży w dłoni i ogólnie, że jest przyjemny w dotyku. I w sumie miała rację, bo ten telefon jest koronnym przykładem, jak umiejętnie stosować projektowe i materiałowe kompromisy. I to był moment zwrotny. Zacząłem patrzeć na niego inaczej, mniej czepliwie. Zacząłem doceniać, że to jeden z niewielu obecnie modeli, w którym wyspa aparatu nie wystaje w zasadzie wcale, że z tyłu, mimo że mamy plastik, to jest on na tyle dobry jakościowo, że w połączeniu z aluminiową ramą kompletnie nie daje poczucia taniości. To jest zdecydowany kompromis względem szkła, a mimo to bardzo umiejętnie zakamuflowany. Do tego tył jest matowy, czego szczerze mówiąc życzyłbym sobie również w zwykłym Pixelu dziewięć, bo wygląda to bardziej rasowo, ale nawet czysto użytkowo te niepalcujące się plecy są zwyczajnie lepsze. Google ma w zwyczaju wysyłać do testów komplet z etui i to też jest ciekawy detal, bo jak popatrzę na ogólny odbiór designu droższych pikseli, to większość polubiła kształt ich wyspy aparatu i ja również. Tutaj mamy efekt, jakby wyspę wtopić w obudowę, ale jeśli dorzucimy do tego wspomniany pokrowiec, to ten charakterystyczny prostokąt z zaokrąglonymi narożnikami wraca, tylko że we wklęsłej formie. Sam pokrowiec muszę skrytykować, bo mimo że z zewnątrz jest bardzo dobrze wykonany, satynowy i to absolutna materiałowa czołówka, to niestety wewnątrz, względem tego z klasycznej dziewiątki, usunięto miękkie wykończenie, a biorąc pod uwagę jego niemałą cenę, to ruch jednoznacznie słaby.
Naprawdę ciężko być tu czepliwym, mając na uwadze cenę. Pixel jest przynajmniej pięćset złotych tańszy od iPhone'a szesnaście e, oscyluje w okolicy dwóch tysięcy złotych i pretenduje do miana czołowej propozycji w tym budżecie. Oferuje przy tym nieco większy i jaśniejszy ekran od iPhone'a, odczuwalnie większą baterię, dwa obiektywy, wejście U S B obsługujące wyższe prędkości przesyłu. Jest tu również wysokoprzepustowy kodek L D A C oraz A P T X w wersji H D, będąc przez to odczuwalnie lepszą opcją dla osób słuchających muzyki na słuchawkach. Zatem jeśli w grę nie wchodzi ekosystem, to Google w swoim podstawowym smartfonie oferuje więcej niż Apple. Ponadto bardzo doceniam też, że front tego telefonu jest całkowicie płaski, co nie tylko znacznie ułatwia jego zabezpieczenie, ale zwyczajnie dobre szkło do takich ekranów jest też tańsze. Z kolei gdybyśmy chcieli jednak wlać trochę sceptycyzmu, to na pierwszy plan wysuwa się aparat, ale jemu poświęcę osobną sekcję. Poza nim na drugim planie znajdziemy tu kilka ubytków. Są nimi na przykład głośniki. Co prawda stereofoniczne, całkiem niezłe, ale odczuwalnie gorsze od tych z Pixela dziewięć, które bardzo chwaliłem. Gorsze nie dlatego, że cichsze, tylko grają mniej czysto przy wyższych poziomach głośności, a charakter tego dźwięku jest z lekka kartonowy, taki nosowy. Zresztą ten górny głośnik przy rozmowach telefonicznych też mam poczucie, że radzi sobie nieco gorzej niż w dziewiątce. Rozmawia się przez niego ok, ale ponownie charakter tego, co dociera do naszych uszu, nie jest tak klarowny jak w modelu droższym. Wbudowana pamięć w jego podstawowej wersji wynosi sto dwadzieścia osiem gigabajtów bez możliwości jej rozszerzenia, ale hipokryzją byłoby, gdybym za to krytykował, skoro zarówno Apple, jak i Samsung praktykują to samo w znacznie droższych modelach. Ponadto czytnik linii papilarnych to ta sama optyczna technologia znana choćby ze znacznie tańszego Norda C pięć. Tu również na jego pracę ciężko narzekać i choć demonem szybkości nie jest, to jest wygodniej, mam na myśli wyżej umieszczony, przez co podczas odblokowywania telefon pewniej leży w dłoni. Wcześniej wspomniałem o grubszych ramkach, ale do nich człowiek szybko się przyzwyczaja. Tak naprawdę ich największym minusem jest rozmiar telefonu, który mimo że poręczny, to po ich redukcji mógłby być nieco mniejszy. Tu dobrym przykładem obrazującym, jaki może mieć to wpływ na rozmiar telefonu, jest porównanie Pixela dziewięć z iPhone'em szesnaście Pro o tych samych przekątnych ekranu, ale różnej grubości ramek. Pixela dziewięć a można oczywiście próbować zestawiać ze świeżo pokazanym Nordem pięć oraz kilkoma innymi propozycjami, tylko że takie porównanie mimo wszystko będzie mieć jedną wadę, bo dla mnie jego wartością poza ceną jest też jego rozmiar, a chyba sami przyznacie, że obecnie cierpimy na ogromny deficyt smartfonów w normalnym, tym bardziej kompaktowym rozmiarze.
Jeśli dorzucimy do tego stosunkowo dużą baterię, jedną z większych, jeśli chodzi o stosunek rozmiaru telefonu do pojemności ogniwa, razem daje to naprawdę mocne, tak na co dzień połączenie. Jeden pełny dzień pokonuje bez wysiłku i w zasadzie jedyne, o co aż prosi się przy tym rozmiarze ogniwa, to nieco szybsze ładowanie niż te obecne dwadzieścia cztery waty. Piksele mają swoje użytkowe D N A, które bez najmniejszych ubytków jest wyczuwalne również tutaj. Z tego powodu nie chcę nadmiernie pompować tego materiału, bo tu naprawdę wiele rzeczy pokrywa się z moimi poprzednimi recenzjami Pixeli. To czysty, bardzo płynnie podany Android, do niedawna piętnaście, teraz działa natomiast już na najnowszej wersji szesnaście, a to dopiero pierwsza z siedmiu dużych aktualizacji systemu, jakie ten telefon otrzyma i to jest jego wartość. Niemniej to D N A oznacza też pewne ułomności, jak choćby brak wbudowanego w system narzędzia do podsumowywania artykułów, czyli funkcji, której użyteczność mocno ostatnio eksponuję przy okazji różnych recenzji Samsungów czy ostatnio OnePlusa. Nie ma też opcji inteligentnego formatowania tekstu w oparciu o A I, co również bardziej rozbudowane androidowe nakładki od jakiegoś czasu umożliwiają. Poza tym to nie wszystko, bo Google na razie niechętnie uśmiecha się do Apple tak jak inni, nie udostępnia dedykowanego oprogramowania do łączności z MacBookiem czy iPhone'em. Ta surowość czystego Androida ma więc nie tylko atuty, ale też coraz bardziej widoczne braki, które być może zostaną uzupełnione w przyszłości, ale z mojej strony to raczej życzenie niż potwierdzona zapowiedź. Mimo to dalej mamy do czynienia z telefonem, który jest zbudowany wokół A I od Google, ze wszystkimi jego możliwościami Circle to Search, Gemini oraz rozbudowanym edytorem zdjęć, w sumie jednym z lepszych w świecie Androida obok tego Samsungowego. Przykładem tej skuteczności jest choćby jakość wymazywania elementów ze zdjęć, jedno z bardziej sugestywnych w stawce. Poza tym argumentem za niezmiennie jest genialna haptyka w tym telefonie. Dla innych propozycji z tej półki cenowej w zasadzie nieosiągalna i to nie jest sztuka dla sztuki, bo dzięki tym sugestywnym wibracjom łatwiej się pisze, łatwiej nawiguje po systemie. Cała obsługa telefonu jest bardziej sugestywna i plastyczna. To w dalszym ciągu bardzo niedoceniana przez szeroki nurt użytkowników cecha smartfona, która piksele tego również naprawdę wyróżnia. Sekcja aparatu jest najbardziej jaskrawym obszarem, gdzie można dostrzec te cięcia, zarówno hardware'owe, ale nie obeszło się też bez tych softowych. Soczewek jest co prawda tyle samo, co w zwykłej dziewiątce, ale obie są fizycznie gorsze. Po pierwsze, fizyczny rozmiar matryc za każdym obiektywem jest mniejszy. Po drugie, mniejsza jest też ich rozdzielczość, a w przypadku ultra szerokiego kąta nawet drastycznie mniejsza, bo otrzymujemy trzynaście zamiast czterdziestu ośmiu megapikseli. Dodatkowo jest on dużo ciemniejszy, przez co najbardziej użyteczne kadry uzyskacie przy większej ilości światła, na przykład na plaży w słoneczny dzień. Wtedy ma to sens.
Natomiast główny obiektyw jest solidny i to w zasadzie wszystko, co mogę o nim powiedzieć. Zrobicie nim oczywiście dobre, choć może lepiej, jeśli powiem poprawne zdjęcie, ale to wszystko. Pixel ma tendencję do wygładzania i zmiękczania detali, co przy standardowych ogniskowych nie jest jakoś bardzo potrzebne. Z kolei przy zoomie, który tutaj zawsze jest cyfrowy, to jest całkiem przydatne i patrząc od tej strony, to jeden z lepiej maskujących niedoskonałości takich ujęć telefon na tej półce. O tej poprawności mówię dlatego, że bezpośrednie porównanie z tańszym Nordem C pięć pokazuje, że Pixel jest bardzo zachowawczy w kwestii kolorów, a w wielu przypadkach zdjęcia są po prostu mniej wyraźne, mniej dosadne i chłodniejsze. Zoom też wypada przeciętnie. To w ogóle ciekawe, że budżetowy Nord, mając fizycznie gorszy szeroki kąt, w jakiś magiczny sposób jest w stanie zrobić tym obiektywem lepsze zdjęcie niż Pixel, szczególnie nocą. Zresztą tak samo jest w przypadku obiektywu frontowego, gdzie OnePlus również, mimo swojej ceny, nie ma się czego przed Pixelem wstydzić. Mówiąc o ograniczeniach softowych, przede wszystkim mam na myśli te czterdzieści osiem megapikseli. W rzeczywistości nie mamy do nich dostępu, nie ma opcji zrobienia zdjęcia w pełnej rozdzielczości matrycy. Telefon zawsze będzie wypluwał nam ujęcia dwunastomegapikselowe. Te czterdzieści osiem jest tylko na użytek wewnętrzny, by obsłużyć funkcję łączenia mniejszych pikseli w grupy większych, aby zdjęcia wychodziły lepsze. A jak widzicie, na porównaniu z odczuwalnie tańszym telefonem, z różnym skutkiem. W temacie filmów ich jakość na głównej soczewce jest bardzo dobra, szczególnie jeśli weźmiemy pod uwagę cenę tego telefonu. Natomiast to, co zrobiło na mnie największe wrażenie, to stabilizacja, szczególnie kiedy korzysta się z zoomu. Wtedy obraz dalej jest zaskakująco dobrze kontrolowany i to jest bardzo mocny atut tego Pixela. Powiedziałbym wręcz, że takiej stabilizacji nie powstydziłby się ponad dwukrotnie droższy telefon. Kamera frontowa za dnia również się broni, z kolei po zmroku jakość obrazu spada wyraźnie, podobnie jak miało to miejsce w zwykłej dziewiątce i teraz podrzucam kilka próbek w różnych okolicznościach.
Pogoda nam dopisuje na tym urlopie, a słowa o tym, że urlop w Skandynawii jest dość ryzykowny, no, polemizowałbym z tym. Dwa i pół tygodnia za nami. Pierwszy weekend to była Kopenhaga, później tydzień na zachodnim wybrzeżu Szwecji. Pogoda w zasadzie była taka jak teraz cały czas. Przyjemne dwadzieścia dwa stopnie maksymalnie, ale pełne słońce. A teraz kolejny tydzień jesteśmy na Bornholmie i już kończymy nasz urlop. No i przy okazji testuję dla Was możliwości kamery frontowej i mikrofonów wbudowanych w Pixela dziewięć a. I kilka kadrów jeszcze z Bornholmu. Piękne są te plaże, naprawdę. Pusto. Czerwiec na Bornholmie. Śmiało mogę polecić. Pozdrawiam i czołem. I tak brnąc dalej w te socjalistyczne tony i domykając całe story wokół modelu dziewięć a, można powiedzieć, że to taki równy telefon na kartki i taki właśnie hashtag zostawcie w komentarzu pod filmem. Jego największą siłą jest to, że naprawdę po przetestowaniu dziewiątki Pro i dziewiątki, poza ubytkami w aparacie nie miałem tu poczucia drastycznego regresu. W dłoni to całkowicie iPhone'owe doświadczenie w dobrym tego słowa znaczeniu. Duża bateria dowozi, a sam telefon zaskakująco dobrze wygląda. Z kolei system działa w takim niepodrabialnym, goglowym stylu z pięknymi animacjami, świetnym przedłużeniem tego feelingu przy pomocy wyrafinowanych wibracji, dlatego powtórzę się, ten technologiczny socjalizm w wydaniu Google'a czyni najtańszy model zaskakująco atrakcyjnym za te dwa tysiące złotych. Naprawdę niewiele tu zabrano, a do tego dochodzi jeszcze długoletnie wsparcie aktualizacjami, które akurat na tej półce urządzeń w dalszym ciągu jest ogromną rzadkością. To dobry smartfon za rozsądne pieniądze, bez fajerwerków, ale bardzo dobrze zbalansowany, wizualnie generyczny, ale przez to ponadczasowy. Sztuczną inteligencję podano w nim tam, gdzie pewnie najczęściej z niej skorzystacie, choć mi brakuje korekty tekstu w klawiaturze i ogólnie w notatniku. To oczywiście można ogarnąć zewnętrznymi aplikacjami, ale mając to wbudowane w system, byłoby wygodniej.
A niedługo premiera Pixeli dziesięć. Zobaczymy, czy ta polityka procesorowa zostanie utrzymana. Osobiście mam nadzieję, że nie. Przede wszystkim licząc na najmocniejsze rynkowe procesory w tych najdroższych modelach, a także szybszą pamięć niż obecne U F S trzy kropka jeden. Zwracałem już na to uwagę, bazując na szybkości obróbki wideo, bo ta obliczeniowa przeciętność obecnych tensorów to największa bolączka modeli Pro. Z kolei modelowi podstawowemu tego nie wypomnę, bo broni się ceną i bardziej niż akceptowalną w tym budżecie kulturą pracy, ale flagowce w okolicy pięciu tysięcy złotych już takiej taryfy ulgowej mieć nie powinny. Zobaczymy. Ja czekam na tę premierę. A zatem, obywatele, jeśli głos wasz ma coś do dodania, komentarz pod filmem jest trybuną ludu. Przemówcie, ocencie, doradźcie. Ja robiłem co mogłem. Dzisiejszy hashtag jest wam znany i niechże służy sprawie wspólnej, sprawie słusznej, sprawie naszej, naszej rzeczy. To miejsce, to nie jednostka, to kolektyw. Budujemy je razem, ramię w ramię, z wiarą w ideały i subskrypcją w sercu. Taką mam nadzieję. A na koniec, wraz z tym wszystkim, niech prawica wasza, znaczy łapka, podąży za wezwaniem obywatelskiego serca i podąży w kierunku, który wam podpowie. Coś się kończy, ten film się kończy. Dziękuję i czołem.